Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, moi drodzy. Dajmy poprowadzić się Słowu, otwórzmy na nim, na nie nasze serce. Na większą cześć i chwałę Boga Wszechmogącego w Trójcy Świętej Jedynego, a na pożytek nasz zbawienny czyta nam Kościół Święty, Matka nasza. Fragment z Dziejów Apostolskich, rozdział siedemnasty, werset piętnasty, dwudziesty drugi do rozdziału osiemnastego, wersetu pierwszego, których to jako słów Bożych z uszanowaniem wysłuchajmy. W owych dniach ci, którzy towarzyszyli Pawłowi, zaprowadzili go aż do Aten i odjechali, otrzymawszy polecenie dla Sylasa i Tymoteusza, aby czym prędzej przybyli do niego. Stanąwszy w środku Areopagu, Paweł przemówił: Mężowie ateńscy, widzę, że jesteście pod każdym względem bardzo religijni. Przechodząc bowiem i oglądając wasze świętości jedną po drugiej, znalazłem też ołtarz z napisem Nieznanemu Bogu. Ja wam głoszę to, co czcicie, nie znając. Bóg, który stworzył świat i wszystko, co w nim istnieje, On, który jest Panem nieba i ziemi, nie mieszka w świątyniach ręką zbudowanych i nie odbiera posługi z rąk ludzkich, jak gdyby czegoś potrzebował, bo sam daje wszystkim życie i tchnienie i wszystko. On z jednego człowieka wywiódł cały rodzaj ludzki, aby zamieszkiwał całą powierzchnię ziemi. Określił im właściwe czasy i granice zamieszkania, aby szukali Boga. Może dotkną Go i znajdą niejako po omacku, bo w rzeczywistości jest On niedaleko od każdego z nas. W Nim bowiem żyjemy, poruszamy się i jesteśmy, jak to powiedzieli niektórzy z waszych poetów, jesteśmy bowiem z Jego rodu. Będąc więc z rodu Bożego, nie powinniśmy sądzić, że bóstwo jest podobne do złota albo do srebra, albo do kamienia, wytworu rąk i myśli człowieka. Nie biorąc pod uwagę czasów nieświadomości, wzywa Bóg teraz wszędzie i wszystkich ludzi do nawrócenia. Dlatego, że wyznaczył dzień, kiedy to sprawiedliwie będzie sądzić świat przez człowieka, którego na to przeznaczył, po uwierzytelnieniu go wobec wszystkich przez wskrzeszenie go z martwych.
Gdy usłyszeli o zmartwychwstaniu, jedni się wyśmiewali, a inni powiedzieli: posłuchamy cię o tym innym razem. Tak Paweł ich opuścił. Niektórzy jednak przyłączyli się do niego i uwierzyli. Wśród nich Dionizy Areopagita i kobieta imieniem Damaris, a z nimi inni. Potem opuścił Ateny i przybył do Koryntu. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Moi drodzy, towarzyszymy świętemu Pawłowi w jednym z istotnych momentów jego podróży misyjnej, zwłaszcza też niełatwym. W wersetach poprzedzających <clears throat> fragment, który tutaj mamy przytoczony, dzieje się źle, albo niekoniecznie najlepiej, ponieważ Paweł doświadcza odrzucenia. Musiał oddalić się z Berei, ponieważ bodajże w Tesalonice pobożni Żydzi sprzysięgli się przeciwko niemu. Jego towarzysze zostawiają go w Atenach, on odprawia innych z założeniem, że mają mu przyprowadzić Sylasa i Tymoteusza. I w otoczce no, takiego niepowodzenia, które się dokonało, jakiegoś nieszczęścia, które ledwo co zostało uniknięte być może, Paweł zostaje sam. Zostaje sam w dużym mieście, w mieście, które znane jest, co zresztą w innych wersetach tutaj pominiętych przytacza autor Dziejów Apostolskich, kiedy pisze, że ludzie się tam gromadzili, dyskutowali. Razem z nimi Paweł dyskutował zarówno z bojącymi się Boga, jak i spotykał się też z przedstawicielami różnych szkół filozoficznych. Więc można by powiedzieć, że Paweł wchodzi w miasto i jego intelektualny klimat. I to troszeczkę go dotyka, powoduje to w nim wzburzenie. Widzimy i możemy odnaleźć się troszeczkę w jego sytuacji jako ludzie, którzy głoszą Ewangelię temu bardzo zróżnicowanemu światu, którzy chcą przeżywać Ewangelię w świecie, który posiada propozycji naprawdę mnóstwo, multum. A Ewangelię, być może tak jak filozofowie z wielkiego miasta Aten, traktuje jako jakąś tam nowinkę, o której może troszeczkę warto posłuchać, no ale nie za bardzo, bo po co się każdą nowiną zajmować. Może doświadczeniem naszym jest właśnie takie spotykanie się z, ze współczesnym światem, które sprawia, że czujemy się jak, jak samotny człowiek zostawiony przez towarzyszy w wielkim mieście, którego nie znamy, które przytłacza.
Słowo Boże opowiada historię tą, aby nam dodać otuchy. Jaka jest moja reakcja na sytuację, w której właśnie ta Ewangelia, którą głoszę, wydaje się tak obca światu, w którym siedzę, w którym się pojawiam? Ciekawym elementem jest to, że Paweł także tutaj, jak za chwilę sobie powiemy, może nie odnosi spektakularnych sukcesów, podejmuje bowiem tak jakby rzuconą mu rękawicę dysputy filozoficznej i wstępuje na Areopag, Areju Pagu, wzgórze Aresa, wzgórze Boga wojny, a przecież na innym wzgórzu, na innym wzniesieniu, na Golgocie dokonało się prawdziwe zwycięstwo. Taka dobra zasada, czy walczymy na zasadach ustalonych przez przeciwnika, czy chcemy naprawdę walczyć na wzgórzu Aresa, czy może na wzgórzu Golgoty. I Paweł zresztą jako Izraelita, jako Żyd, troszeczkę czuje się oburzony atmosferą tego miasta. Być może z pewną ironią odnosi się, nazywając Ateńczyków religijnymi. Pytanie, czy nie ma to słowo tutaj odcieniu, odcienia, że są zabobonni, bo Paweł mówi, że no, mijałem, oglądałem wasze świętości jedna po drugiej. Rodzi się pytanie, ile świętych rzeczy człowiek może mieć w swoim życiu? Te sebasmata, te święte rzeczy, obiekty adoracji, obiekty czci. Ile ja mogę mieć ich w swoim życiu, zanim one powoli stracą na znaczeniu? Inflacja świętości, inflacja rzeczy, które ja mogę uznawać za święte, może sprawiać, że każda z nich no, traci na wartości, że nie ma jakiegoś jednego celu, któremu się poświęcam, który porządkuje wszystkie inne, ale mam ołtarzyki pobudowane naprawdę różnym sferom mojego życia i przed każdym z tych ołtarzyków palę kadzidło. Ilu im mogę te kadzidła palić, zanim się spostrzegę, że tak naprawdę jestem poganinem, nawet będąc chrześcijaninem. I ta może ironia świętego Pawła, to jego takie podchodzenie do tych świętości Ateńczyków od tej strony może mi posłużyć, żeby zadać sobie pytanie, przechadzając się po moim życiu, ile ja być może własnymi rękami wzniosłem takich ołtarzy, czy to mojej pracy, czy to mojemu dobremu imieniu, czy to mojemu zdrowiu. Wszystko cenne, ważne i potrzebne rzeczy, ale nie jako obiekty adoracji i chwały, która ostatecznie należy się tylko Bogu.
A to pytanie odnośnie wznoszenia tych ołtarzy własnymi rękami o tyle wybrzmiewa, o ile sam Paweł mówi, że Bóg nie mieszka w świątyniach ręką, w domyśle ludzką, zbudowanych. Jest takie greckie sformułowanie i ono tutaj w pewnej formie jest w tekście oryginalnym, acheiropoieton, nieuczyniony ręką ludzką. Tak? W dziedzinie historii Kościoła, historii pobożności, tym terminem bywają określane takie święte przedmioty, relikwie, które wydają się po zbadaniu ich niewykonane, niemożliwe, że zostały wykonane ręką ludzką. Taką cechę przypisywano niektórym ikonom, taką cechą opisuje się bodajże chustę z Manopello, że żadna ręka ludzka nie mogła jej wykonać. Ale jednocześnie to, co tak w historii odnosi się do konkretnych przedmiotów, dotyczy także naszej relacji z Panem Bogiem, że to nie my tak jakby własnymi rękami ją rzeźbimy. Nie jest to do powiedzenia, żeby stwierdzić, że no, nie mamy wpływu na naszą relację z Panem Bogiem. Ale kto tak naprawdę ją buduje? Kto jest tym budowniczym? Albo, żeby jeszcze konkretniej, kto prymat tutaj wiedzie? Jest bezwzględny prymat Boga i Jego łaski w budowaniu we mnie świętości, gmachu świętości. Mamy taki obraz, że ta ręka, która właśnie no, nie, nie ona zbuduje tą świątynię dla Boga. Ona w innym momencie przez świętego Pawła jest napisane, że Bóg jest na tyle blisko, że może dotkną go i znajdą tak niejako po omacku, tak jakby lekko po powierzchni gładzić. Ale to właśnie dlatego, że Bóg sam umieścił się tak blisko mnie, że ja go nie wezmę, nie rozkroję, nie zbadam pod lupą. Pozwala się dotknąć, jest blisko mnie, ale to On pierwszy zbliża się do mnie. I być może to nie było do przyjęcia dla mm, filozofów i myślicieli ateńskich, a także i dla nas do pewnego stopnia ludzi, którzy naprawdę wiele rzeczy chcemy i całkiem słusznie mieć poukładanych, ogarniętych, uzasadnionych, ale nie Boga. Ogarnę sobie życie religijne, tak możemy czasami powiedzieć. Pytanie, czy Bóg staje się przedmiotem mojej religijności, przedmiotem mojej wiary. Trochę tak, jak gdybym powiedział, no on jest po prostu jakimś obiektem bardzo ważnym, bardzo cennym, który ja za pomocą jakiejś metody będę obserwować.
A to nie ręką ludzką zbudowana jest świątynia Boga w moim sercu. To On sam umieścił się blisko mnie tak, że nawet jeśli delikatnie, mogę Go dotknąć. On nie jest przedmiotem moich badań, bo nie jest mniejszy ode mnie. Bo jak zresztą podkreśla święty Paweł, w Nim żyjemy, poruszamy się i jesteśmy. Przekracza nas do tego stopnia, że badanie ma to do siebie, że tak jakby skupiamy się na jakimś ułamku, wycinku jakiejś rzeczywistości. I oczywiście istnieją nauki teologiczne, ale one w żadnym momencie nie twierdzą, że one tak rozkrajają Boga, bo się temu wymyka. W Nim żyjemy, poruszamy się i jesteśmy. To my będziemy, to podkreślam w innym miejscu i to może też było trochę do, nie do przyjęcia. Jestem sobie w stanie wyobrazić, że dla niejednego z nas to może być trudny temat do przemodlenia, że to my będziemy badani przez Boga, że to nie Bóg jest przedmiotem naszych badań, dociekań, właśnie roztrząsania, ale to, że sąd, czyli badanie, będzie dokonywał się nad nami. W sprawiedliwości oczywiście, w miłości, kiedy przyjdzie sądzić świat człowiek przeznaczony przez Boga, uwierzytelniony, wylegitymow- wylegitymowany swoim powstaniem z martwych, jakim jest nasz Pan Jezus Chrystus. I to w Jego ręce my się oddamy. Nie my Go weźmiemy i powiemy, że no tak przyglądamy się, ważymy, mierzymy, ale religijność, o której Paweł opowiada, jest tą uznającą absolutny prymat Boga, Jego przychodzenia do nas, z którym być może nie chcieli zgodzić się Ateńczycy, zwłaszcza w momencie, kiedy Paweł wspomina o zmartwychwstaniu, odnowieniu życia ludzkiego także w dziedzinie ciała. I czy akurat ten tylko moment, czy cały ten wywód sprawił, że tak jakby no, marne, niekoniecznie najbardziej obfite były te działania świętego Pawła, bo tak naprawdę niektórzy tylko się przyłączyli i uwierzyli. Dionizy Areopagita, kobieta imieniem Damaris, no i z nimi inni. Ale większość, i taki jest ogólny ton tego zakończenia, posłuchamy cię innym razem. Ale nawet to niepowodzenie, to co wydawać by się mogło czymś, co jakoś tak utnie zapał misyjny świętego Pawła, a tu jeszcze mamy kilka rozdziałów dziejów apostolskich przed nami, sprawia, że kiedy historia później go opisuje, nadaje mu tytuł Apostoł Narodów. Że nawet to niepowodzenie, które było częścią jego drogi, jego drogi wiary, jego drogi głoszenia, jego drogi rozwoju jako ucznia Chrystusa, Nie odebrało mu tego. Warto może w sytuacjach, kiedy my przeżywamy jakieś niepowodzenie, czy to w dziedzinie głoszenia, dawania świadectwa wiary, czy po prostu nawet w takiej dziedzinie walki ze złem w naszym życiu, albo takiej, która dotyczy jakiejś naszej codzienności, doznajemy niepowodzenia i tak jakby już nasza historia miała się kończyć. Ale jest ktoś, kto, tak jak o Pawle już wiedział, że on w tym momencie to jest Paweł, apostoł narodów, ten, którego przeznaczyłem sobie do wykonania dobrego dzieła, żeby narody pogańskie poznały moje imię i nigdy o tym nie zapomniał. Tak i o nas, nawet w momencie naszego niepowodzenia, nawet w momencie, kiedy no my byśmy o sobie nic dobrego nie powiedzieli. Jest ktoś, kto nam daje taki tytuł, kto już wzywa nas po imieniu, tym tajemnym, znanym tylko Jemu, a który objawia to, kim naprawdę jesteśmy.